Tasaka. Teraz sprawdzam szybciutko. Jest, proszę pani, był. Nie ma nagrody pocieszenia. Iskra, satyra, tasak, aktor, sito, rosa, rata, sroka, astry, trik, kosa, rasa, korty, raksa. Te słowa już były dzisiaj. I słowo tarasy było, za które zapłaciliśmy 500 złotych. Konkurs dobiega końca. Uwaga, dajemy sobie jedną minutę na ten konkurs. Jeśli nie uda się odgadnąć hasła, trudno, ale jeszcze, uwaga, czas start. Przez tę minutę możecie sporo zarobić, chociażby nagród pocieszenia. Halo? Halo, dzień dobry. Proszę się odezwać. Halo, halo.
Halo, halo.
Witam serdecznie, proszę podać hasło.
Okrasa.
Okrasa! Da się ułożyć 100 złotych dla pani. Nie było jeszcze dzisiaj okrasy. Mamy okrasa. To wiem, że to nie tylko nazwisko, ale też no, nazwa, rzeczownik. Ja już wzięłam sobie tę kopertę, żeby ją tu mieć, bo może jednak ktoś odgadnie hasło za 500 złotych w ciągu niecałych 30 sekund. Halo?
Halo?
Dzień dobry, proszę podać hasło.
Troska.
Troska! 100 złotych dla pana. Nie było troski, prawda? Mam rację. Nie było. 100 złotych zdobyte, 15 sekund do końca. Troska. Jeszcze 100 złotych nagroda pocieszenia albo 500 złotych, ale tempo. 6, 5, 4. Będzie jeszcze jakieś połączenie? 3, 2. Jest jeszcze telefon. Halo?
Halo?
Dzień dobry, proszę podać hasło.
Dzień dobry. Satyra.
Proszę pani, była, dwa razy nawet się trafiła. Jest już na tablicy. Nie mogę zapłacić nagrody pocieszenia, nie mówiąc o nagrodzie głównej. Czas się skończył, konkurs się kończy, prawda? Oto hasło drugie warte 500 złotych. Ataki. A takiego hasła nie było, ale mamy następny konkurs. Zostawiamy już tę tablicę. Trochę nagród, jakby nie było, rozdaliśmy. A teraz do wygrania 150 złotych. Uwaga! Patrzcie na tę ilustrację, na to zdjęcie. Znajdź różnicę, czyli jest jedna. Znajdź jedną różnicę. Mamy niemal identyczne dwie fotografie. Takie wiosenno-letnie. Bardzo pięknie nam się tutaj komponują w tym porannym, słonecznym programie. Cieszmy się tym słońcem, bo od jutra znowu ochłodzenie. Uff, straszne jest to lato w tym roku, które się jeszcze nie zaczęło, ale już niebawem. Jedną różnicę trzeba znaleźć i za tę jedną różnicę podaną na antenie osoba pełnoletnia wygra 150 zł. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja się jeszcze nie zdążyłam przyjrzeć, a pani odnalazła tę różnicę?
Tak.
Bardzo proszę ją opisać.
Różowy pąk jest inaczej ułożony.
Różowy pąk, inaczej ułożony. Który różowy pąk jest inaczej ułożony? A ten!
A ten
No faktycznie, wygrała pani 150 zł. Gratuluję, pozdrawiam serdecznie. Jeszcze raz przypominam, że w naszym programie wysyłamy nagrody w ciągu 5 dni roboczych, czyli nie będziecie musieli czekać nie wiadomo ile na te pieniądze, które dzisiaj zarabiacie. Do następnego piątku je wyślemy. Czy to nie jest dobra informacja? A konkurs już nam się pojawił następny za 200 zł, które też wyślemy w ciągu 5 dni roboczych. Znajdź różnicę znowu. Jedna jest. Znajdź różnicę. To teraz spróbuję być pierwsza. Patrzę, patrzę i nie widzę, gdzie jest ta jedna różnica. Za 200 zł na dodatek. A, czy ja, czy wy? Komu się uda szybciej znaleźć? To drzewko to ma wszystko takie same, no. Czy tu jest na pewno jakaś różnica? Mówią, że jest. Ale gdzie? Tego nie powiedzą. Może ktoś z was, pełnoletni, na antenę szybciutko się dostanie. Na dole są dwa numery telefonów. Jeśli ktoś widzi, to niech telefonuje. Widzicie, że staramy się rozwiązywać te konkursy, zachować takie tempo, żeby te pieniądze do was płynęły, bo to ostatni w tym tygodniu program. 200 zł do zdobycia, które dodamy do tej całej listy dzisiejszych zwycięzców, nie małej już. Znajdź różnicę, drogi widzu. Tu jej nie ma, tu jej nie ma, tu jej nie ma. Takie małe te listeczki. Mam nadzieję, że to nie jest brak jednego listka na przykład, bo to by była przesada. Nie, zwykle u nas tak jest, że jak już ktoś zobaczy te różnice, to nie ma wątpliwości. To są wyraźne różnice. Wyraźnie, wyraźnie, wyraźnie zobaczyłam. Pierwsza. <laughs> Nie wiem, że wy pewnie też już zobaczyliście, tylko pierwsza o tym powiedziałam na antenie. Ja wiem, gdzie jest ta różnica, nie będę jej opisywać, bo ja nic z tego nie będę miała. Ty możesz mieć 200 zł. Jeśli wypatrzyłeś tę różnicę, a jest to do zrobienia, skoro mnie się udało, to dzwoń, bo ty możesz wygrać 200 zł. Proszę, mamy telefon. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry panu. No, gdzie jest ta różnica?
Z prawej strony gałąź jest. Na prawym zdjęciu po prawej stronie duże drzewo.
Z prawej strony duże drzewo. Nie, tu jest gałąź, a tam nie ma. Dobrze! Też to zobaczyłam. Gratuluję. Wygrałeś 200 zł. Pozdrawiam serdecznie. Gramy dalej, ale pamiętajcie, że zaczyna się nasz program wcześniej i dlatego też wcześniej się kończy. Zwróćcie na to uwagę, a tutaj kolejne zdjęcia. I do wygrania 300 zł. Zdjęcia albo zdjęcie, no prawie jedno i to samo, powtórzone dwukrotnie, ale, uwaga, jest jedna różnica do odnalezienia. Znowu zagadka dla spostrzegawczych.
Czy ja się do nich będę zaliczała? Jedna różnica, dwa pingwiny, dwa zdjęcia. 300 złotych, coraz więcej pieniędzy. Przepraszam, że tak trochę teraz mało mówię, ale sama się przyglądam. No bo to jest tak poza wszystkim fajna, o proszę, teraz jeszcze lepiej widać. To jest fajna zabawa. Czy uda mi się wypatrzeć, czy nie? Na pierwszy rzut oka wszystko takie same, identyczne. Czy jest gdzieś różnica? No, szukamy, szukamy, szukamy. Duży pingwin, mały pingwin, skały, niebo. Czy to śnieg, czy to niebo? Gdzie to może być? 300 złotych czeka. Dziób ma i jeden, i drugi. Skrzydło ma i jeden, i drugi. A, znowu mam problem. Czy ktoś z was już nie ma tego problemu? Ktoś pełnoletni? Jeśli jest taka osoba, to serdecznie zapraszam na antenę, bo coś mi się wydaje, że to trudny konkurs. Kto wypatrzył różnicę? Dajcie nam o tym znać. 300 złotych. Halo, halo, tu piątek się kłania, na antenie piątkowe granie na śniadanie. Ostatni raz w tym tygodniu proponujemy wam wspólną zabawę. Mamy telefon. Halo, chcę wrócić na antenę.
No dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, jeszcze mnie nie widać. O, już jestem, witam pana. Proszę podać tę różnicę, gdzie ona jest.
Lewy pingwin na szyi ma brążki, takie fałdki, a prawy nie ma.
Lewy pingwin ma jakieś prążki?
Tak.
Ma, dobrze! Ma tam rzeczywiście jest kreska, a tu jej nie ma. 300 złotych zdobyte. Kolejna nagroda dzisiaj piątkowa, którą wyślemy do następnego piątku. Powinniście zacierać ręce, bo mamy następny konkurs. I teraz uwaga, trudniej się robi, bo do odnalezienia dwie różnice, nie jedna, dwie, ale do wygrania 500 złotych. Tylko żebym mogła komuś wręczyć tę nagrodę i jej pogratulować, to trzeba na antenie podać dwie różnice. Czy sprawa jest jasna? Czy ja to wystarczająco dużymi literami powiedziałam? Jeszcze przypomnę, że tylko osoby pełnoletnie mogą grać w tych naszych konkursach. Dlatego jeśli ktoś nieletni, młodszy niż osiemnastolatek dostrzegł różnicę i go korci, żeby zadzwonić, to niech się wstrzyma. Niech paluszek nawet nie dotknie klawiatury. Jeśli jest jakaś osoba dorosła pod ręką, można ją spróbować przekonać, żeby się do nas zgłosiła, ale wiadomo, że każdy dorosły to sam za siebie podejmuje decyzję. <laughs> Więc ja za to nie biorę odpowiedzialności, co się tam wydarzy u was w domu. Ale tylko osoby pełnoletnie. Bardzo proszę o tym pamiętać, bo szkoda czasu na antenie, szkoda zajmować się linii otwartej, jeśli takie telefony od osób młodszych się nam trafiają. 500 złotych, proszę państwa.
Halo, tu szansa wygrania pieniędzy czeka na ciebie. Tu zagadka. Dwie różnice, przypominam, bo we wcześniejszych konkursach dzisiaj było po jednej różnicy, więc żebyście się do tego nie przyzwyczaili. Nie należy się do niczego przyzwyczajać w naszym programie, bo tutaj się zdarzają co chwilę jakieś zmiany i choć konkursy wyglądają tak samo, to zasady są różne. Dlatego uwaga, dwie różnice, dwa szczegóły, które różnią te dwa obrazki za 500 złotych. Osoba pełnoletnia musi być na antenie, która ma telefon, na dole dwa numery, pod które telefonujecie. Trzeba trafić na otwartą linię, co się dzisiaj nam przydarzyło nie raz, nie dwa, nie 10 nawet. Złotych, nikt nic nie widzi, ile tu jest do wygrania. To proszę, tak zrobimy. 2000 złotych. Tylko co ja zrobię, jak podwyższę jeszcze raz pieniądze? Jak ja to zapiszę? Dam sobie radę, tylko czy, uwaga, pojawi nam się tu kwota 3000 złotych? Szaleństwo. Jest! 3000! <laughs> No, słuchajcie, biegiem po ich domach. Masz słowo, dzwonisz, 3000 złotych. W sytuacji foka nie mogłaby być. Foki mogą być. Za to ci, co przyjdą po pani, mają jeszcze trudniej. Należy się 300 złotych. Gratuluję. Wpisujemy wyraz foki. No i właśnie, pani nam tutaj znowu utrudniła sprawę. Foki. Nie można użyć na końcu literki A, nie można litera A. Kto ukończył 18 lat? Przypominam, to dla was jest ten program. To wy właśnie teraz w tym graniu na śniadanie na żywo dzisiaj w środę możecie wygrać i to już 300 zł w tym właśnie konkursie. Trzeba zadzwonić pod któryś z naszych dwóch numerów. Są one widoczne na dole ekranu. Jest opłata za każde połączenie, takie, które trafia na antenę, jak i takie, które nie trafia, ale to jest tylko opłata za połączenie, a nie